Cześć wszystkim, z tej strony Orzechowy i dziś nagram Goat Simulator. Przepraszam, bo myszka trochę się nie działa ostatnio. I dziś zagramy na Goat City by Giercuj, okej. I to jest gra taka dość głupkowata. No ale chcieliście, żebym zagrał, to będę grać. Ostatnio pod ostatnim filmem, tym z Minecrafta, wybiliście 61 wyświetleń, więc polecam do oglądania też pierwszego filmu. I jest też playlista i właśnie w niej niechcąco na odwrót położyłem te filmy, bo to jest playlista z Minecraftem. No i dobra. Wii, fajerwerki, fajnie. Okej. Ała, 500 punktów, dobra. Ała, ała, nie! Jeśli chcecie więcej takich gier, albo tej gry, to mówcie. Jeśli chcecie więcej Minecrafta, to też piszcie. Jeśli chcecie więcej jakiejś tam jeszcze innej gry, to też piszcie. Ale dobra. Dawno nie nagrywałem żadnego filmu, ponieważ ja byłem chory. Teraz już się poczułem po prostu lepiej. No i ostatni komentarz, który pamiętam, właśnie był, że zagrał w Goat Simulator, dlatego właśnie gram. No i okej. Dobra. Jeszcze nie wiem, co tutaj robić, tak za bardzo. W sensie grałem w to, ale nie wiem, co można pokazać w tym odcinku. Więc sobie na razie po prostu gram, opowiadam. Dobra, tego do... Czemu on lata? Jak? Co jest? Co się stało? Ty to widzisz? Aha, wszyscy... Czemu ty za... Jestem... Ja jeszcze to liznę i rzucę tym. Co? O, helikopter, ja chcę helikopter. Nie, ale tak serio, poszukam czegoś. Okej, tutaj do muzeum wbijam. Chcę to. Nie mogę? A to? Jestem królem! Jestem waszym królem! Uciekajcie, bójcie się króla! Bójcie się, drżyjcie! A co tutaj mamy? Tutaj mamy śmietnik. Tutaj za bardzo nic nie widzę. Ła, wywaliłem się, co się stało?
Dobra, nie. Jezu, co to było? Tutaj mamy jakiś garaż. Tutaj jest jakaś lampa, może da się ją zebrać. A to? O. Mam supermoce! Dobra, beczę normalnie. Tutaj takie coś umiem, ale to zawsze było. A, to coś takiego, okej. A, umiem strzelać językiem, tak jakby. Design jest normalny. No po prostu inaczej wyglądam i... Ale ja byłem daleko od tego Co się dzieje? Byłem daleko od tego samochodu, jak on wybuchł. Au. Au. Dobra, i strzelę w ich językiem, strzelę w ich językiem. 3, 4. Gdzie mój język? Nie działa. Mi się nie podoba. A tamten wolał umrzeć. Krowa samobójca poza Minecraftem. Będzie miło, jeśli mnie zasubskrybujecie też. Zalajkujecie, to już mniej ważne, ale jeżeli będzie więcej subskrypcji, to będzie najpewniej więcej filmów, ale dobra. I co my tutaj mamy? Carbrito Fark. Tutaj tego typka chcę zepchnąć. No i teraz nie będziesz latał tutaj. Dobra, idziemy do wesołego miasteczka. Wesołe miasteczko po prostu. Jeżeli chcecie więcej z moim bratem nagrywania, tak jak było wtedy z tym Tapsem, to piszcie też. Okej. Mamy fajną muzyczkę. Ja chcę na rodeo. Nie działa. Nie fajne. Kozi... Co jest? Co? Co się stało? Czemu ona na mnie jeździ? Ty nie, co się dzieje? Ja chcę na to. Ja chcę się przejechać. Jezu, ale czemu ona na mnie jest? Ja jej nie chcę. Lizać ją. Jezu, nie. Jezu, co się stało? Nie! Nie! Co się dzieje? Nie! Pomocy!
Dobra. No co? Nie, nie chcę. Chcę ją wyrzucić. Jak ją zrzucić? A jej nie chcę. Nie, nie. Nie, ja chcę się jej pozbyć, ja nie chcę latać, bo ona jest zbugowana. Moc ohydy. Zdobywasz moc ohydy. Świetnie. Zawsze marzyłem o mocy ohydy. Jezu, żółwie nic, to są jakieś szreki! Żółwie szreki! Żółwie szreki. Gdzie on zniknął?
I'll get you.
Okej. Tutaj, gdzie? Pizzę se zjedzmy, pizzę!
I think I broke something.
A nie chcę tutaj ten, a bo to są szreki, to one jedzą pizzę z błotem. Czy coś. Cebule mają warstwy, tak samo jak ogry, to zaraz stracą te warstwy. Bo to jest Shrek bez warstwy. Jednej.
A delicate. The authorities will hear about this.
To jest, że ja tą dziewczynę zabieram i teraz uciekam.
Is that a
No nie, no oni są nieśmiertelni. Nie, dobra, ja uciekam. Nie, dobra, ja przepraszam, ale odrodzenie, ja biorę odrodzenie. No nie! Nie! Wy sobie chyba żartujecie. Nie, bo jeszcze umrze, dobra. Nadal mam moc ohydy? Tak. Dobra, to jest złe. O, ja cię, nie, ała. Boli ciało. Aj. O Jezu. Jeszcze jaka muzyka. No dobra, ale to się odbijamy od pani i znów wariujemy. Już nie wiem, co się z nami dzieje. Dobra, ale ja pomyślałem, że można zagrać duchem. A więc dobra. Jezu, jaki on jest wolny. Nie.
Never. No mas.
Przestraszył się typ.
Ogólnie ja tą grę pobrałem ze Steama. Kupiłem sobie, była chyba za 30 ileś złotych. Teraz nie wiem, za ile jest, bo teraz jest świąteczna wyprzedaż. Ja też niedługo zrobię świąteczny odcinek, bo dużo ludzi nagrywa świąteczne odcinki. To ja też nagram, nie widzę problemu. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj coś, o nie, ciężarówka, ciężarówka! Co ja umiem? Dobra, ała, coś umiem? Nie pytam. Czemu ty wydajesz dźwięk? Aha. Nie! Nie chciałem! A! Au! Au, co się ze mną dzieje? Dobra, wywaliło mnie z tej gry, wywaliło mi nagrywanie, całkowicie wszystko mi wywaliło, bo zatrzymałem grę, bo mi się powiadomienie jakieś włączyło, ale okej. Ogólnie sama gra się nie wyłączyła, więc okej. Dobra, i ja pójdę walczyć z tymi szrekami ninja, bym powiedział bardziej. Zmutowane szreki ninja. Bo to jest przecież musiałem zrestartować ten level bardziej, może mapę, żeby ten i mi się, muszę wszystko, a ja chcę śmierdzieć. Dobra, fuj, okej. Jeszcze tutaj chcę zawalczyć z szrekami ninja. A masz, weź, bójcie się! Popcorn, tego, prażynkowego duszka. Nie wiem, co robię, ja się nie muszę starać tutaj. No ja nie mogę. A, spowolniłem czas, dobra. Tylko nie. No co się dzieje? O kurde, jaki butterflip! Nie, ale dobra, ja już będę szukał. Tutaj wracam. Ała. Au.
Dobra, tutaj skrzyneczki przewrócę. I w tej grze też jest RPG. Tak, dobrze słyszeliście, w tej grze jest RPG, którego najprawdopodobniej, jeżeli będziecie chcieli, mogę nagrać w następnym odcinku, bo w tym już ten się zaraz kończy. No więc tutaj sobie rozwalę skrzynkę. Ten duch jest strasznie wolny, ja nie mogę. To jest jedyna jego wada. To, że strzela okiem.
For fanden i helvede.
Dobra, tutaj nimi rzucę. Okej. Tutaj człowieka uderzę. Tam wariuje ławka. No i tak właśnie kończy się ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!